Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja teraz jedziemy sobie w teren. Ja jadę sobie na Czekobelku, mój brat jedzie sobie na Pegazie, moja siostra jedzie sobie na Adasiu. No i teraz właśnie je będziemy szykować. Ja zakładam oczywiście ogłowie. Nie, poczekaj. Ja oczywiście sobie zakładam ogłowie. Tu moja siostra mnie kameruje. Mamy ogłowie. I dzisiaj sobie wyjeżdżamy z napierśnika. Oczywiście wkładamy tu ładnie, potem ładnie tu taki, o Boże, dobry. No i tutaj załóżka, tutaj oczywiście warkoczyk. No tu ładnie i zakładamy. No i koniki są gotowe. No okej. Teraz sobie jedziemy. Uwaga, furtka. Prrr. Dobra, już. Na razie sobie jedziemy z tempikiem. Dobra, zaczniemy galop. Hop, dobry. Wow. Dobra. Hop. Galop. Tutaj kółeczko. I jedziemy sobie teraz z tempikiem. Mi się zaraz telefon rozładuje, więc zaraz kończymy. I teraz już wracamy z tereniku. No i lecimy do furtki. Uwaga. Uwaga, furtka. Okej, przeszłam. Teraz oczywiście sobie ściągniemy ogłowie i pokażę Wam zaraz całą paczkę moich koników. To jest moja cała paczka koników. No i proszę bardzo, jak się ładnie prezentuje.